Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a ja życzę miłego oglądania. A, no co jest, zacięło się. Aj. No dobra. Hmm. Jest noc. Ja mam co robić. Hmm. Dzisiaj nie było w ogóle tego Jana, tak on był? Już nie pamiętam. Trudno zapamiętać te imiona. Hmm. Może zrobię jakąś reklamę? Żeby ktoś dołączył do mnie. <clears throat> Mm. Poćwiczę szkice na tym. <clears throat> No. Dobra. <clears throat> Nawet ładnie. Teraz tylko muszę to jakoś wysłać do internetu. Mm. O? O tak. <clears throat> Tu można coś wysłać do internetu. Wsadzam. No i chyba jest reklama. <clears throat> O, reklama zrobiona. Dobra. Może ktoś się odezwie. O, robiłem to całą noc? Serio? <clears throat> Hmm. Na razie nie mogę tu wejść. Muszę poczekać. Sam mi się tego nie uda zrobić. O, ale sobie zjem kawałek. O. No, nawet dobre. Dobra. Napiję się. I... No i co, ja mam tak czekać? Nie ogarniam tej nowej technologii. Hmm. O, na moim telefonie coś jest. Mm, dobra. Eee, tutaj biorę mój telefon.
<clears throat> Dobra, sprawdzę. Mm. Cześć, jestem Miauśniak. Chciałbym się zapoznać. Okej. Mm, chciałby być w mojej agencji. No, chyba da się jakoś ogarnąć tego miauśniaka. Mm. Okej. <clears throat> Okay. Um, zadzwonię do niego i zapytam go o coś. O, sam do mnie dzwoni. Halo? No, dzień dobry. Chciałbym się właśnie zapisać do tej agencji. Tak to jest? Tak, to jest agencja. Dobra, więc to jak się zapisać? Dobra, po prostu cię zapiszę. Dobra. Yy, imię znam. Yy, dobra. Yy, ile masz lat? Ja mam dwadzieścia cztery lata. dwadzieścia cztery. Dobra. Yy, czy masz prawo jazdy? Yy, no mam, jak każdy normalny człowiek. Okej. Umiesz korzystać z broni? No umiem, umiem jakoś. Tak jak w aparacie? Nakierowujesz i pstrykasz? No, można tak powiedzieć. Byłeś kiedyś zapewne jakimś... Nie wiem, robiłeś kiedyś zdjęcia? Tak, robiłem zdjęcia na ślubach. Robił zdjęcia na ślubach. Byłeś kiedyś w jakiejś innej agencji? Tak, byłem w agencji... To się nazywała Agencja Miauśniaków. Co to za agencja? No, agencja tam, gdzie mogą być same koty. Serio? Trochę dziwna. No, tak wyszło jakoś. Ale teraz się z niej wypisałem i uciekłem. Okej. Okay. Mm. W jakim mieście mieszkasz? Ja mieszkam w mie- miejsc, miejsce Brookwood. Brookwood?
Nie, Brookwood. A, no dobra, Brookwood. A mam pytanie, tak? A gdzie mam tutaj przyjechać jakby? E, masz przyjechać do Minesworlda. Minesword. Minesword. Zajmie mi to chyba kilka dni. Będę musiał polecieć samolotem. No dobra, polecisz samolotem i będzie dobrze. Dobra, dziękuję za rozmowę. Do widzenia. Do widzenia. O, dobra, jest miausiniak jakiś. A jeszcze yy, mówił, że Mrajski chyba miausiniak. Ciekawie. O, druga osoba. Mm, dobra, po tej drugiej osobie nie będę już nikogo zatrudniał. Yy, dobra, ma na imię... A? Co to za dziwne imię? Nie wiem nawet, jak to przeczytać. E, co? Nie, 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 nie. Muszę to, to lepiej sprawdzić w internecie, co, jak to przeczytać. Jak... Dobra. I... Co jest? Google nawet nie wie. E, Okej, okay, napiszę do tej osoby. Dzień dobry. Chciałaby pani, to jest jakaś kobieta raczej, dołączyć do agencji, prawda? Okej, okay, odpowiedziała, że tak. I mm, że będzie e, niedługo. E, napiszę, że jestem w Minesworldzie. Okej, ona już wie. Um, ona mieszka w He Heiren. Zapiszę. Heiren. Okej. Okay. Będzie za... O, będzie następnego dnia. To dobrze.
Okej. Poszperam może trochę później w internecie i sprawdzę, co to oznacza. Jak przeczytać to imię. Okej. Muszę jakoś spokojnie wyjechać, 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 wyjechać. Au! Aj, ktoś musi mi pomóc. Dobra, może tak się uda. Okej. Halo, jest ktoś tam na dole? Tak, ja jestem. Okej, już pomagam. Pojadę po helikopter, może to trochę długo zająć. Dobra, zrób to jak najszybciej. Okej, okej, niech pan się tak nie spina. Dobra. <clears throat> Gdzie on jest? Poczekam tu chwilę. Eee, jestem trochę śpiący, może się prześpię. Dobra, mam nadzieję, że uda mi się zasnąć. Eee, O, gdzie jestem? O! Ten gościu mnie już tu przywiózł? Gdzie on w ogóle jest? Dobra, nieważne. O. Okej. Okay. Muszę trochę poprawić prawo jazdy. Dobra. Oj, mam nadzieję, że nic się nie stało. Okej. Okej, wpisuję jak zawsze dwa, osiem, siedem, sześć. Nie, jak zawsze można sobie potańczyć. Dobra. Hmm. Zawsze mnie zastanawiało, jak to dalej działa. Chcę to jakoś sprawdzić. O.
Okej. To jest głośnik. Już zardzewiały. O. O! Okej. Chyba coś się stało. Okej. O, naprawiłem to. O, tam są jeszcze dwa zepsute. Oj, tu są jeszcze... To jest jeden. Nie, tu jest jeden. Nie, tu jest, jest jeden i tu jest jeden. Dobra, muszę się tam dostać. Żeby sobie nic nie złamać. Au! Au, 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 au. Super, po co ja to w ogóle mówię? Okej. Okej. Teraz to. To chyba trzeba zrobić ogniem. Au, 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 au. Nie. Mm. O, naprawiłem w tym czasie dwa. Dobra. Ja teraz po te drugie. Hmm. A co jest tam na samej górze? Przeszukaj. Nic tu wartościowego nie ma. Dobra. Uff. Jest już dobrze. Naprawił to. Okej. Trzeba znowu użyć ognia. Mm. Żeby trafić, wejdę na to. Okej, okej, okej. Działa. Dobra. Hop.
Aj, jak ja mam tam wejść? Tędy. Wejdę na to. Ej. Nigdy na to nie zwracałem uwagi. O? Co to oznacza? Hmm. Okej. Zapiski pierwsze. Te potwory dalej się zbliżają. Nie wiem, co mam zrobić. Proszę, pomóżcie mi. Trochę straszne, ale trochę nie. O, ała, o, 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 o. Tam chyba się nie da wejść. Ała! Jest! Trochę drewno. O nie. O nie. To jest teraz nieważne. Teraz muszę się tam dostać. O. Jest. Jest. Kolejna. Dobra, przetłumaczę. Zapiski numer sześć. Już się dobijają. Nie mogę, nie mogę przestać o tym myśleć, co się stało z moją córką. Okej. Muzyka przestała grać. Muszę się jakoś stąd wydostać. O kurde. Coś się łamie! Szybko! Uff, prawie się złamało. Chyba muszę już wracać. Dwa, osiem, siedem, sześć. Okej.
Ej, coś za tym jest. Kolejne do przetłumaczenia. Zapiski numer cztery. To jest tak daleko i tak blisko. Nie rozumiem czemu. Okej. Hej, tutaj są dwa zapi- dwa zapiski. Dobra. Okej. Okay. Zapiski, zapisy czwarte. To jest też znowu daleko, ale blisko. Ale można powiedzieć, że świat tego nie zrozumie. Okej. Zapiski dwa. Mam nadzieję, że ludziom, którzy są na tym świecie, udało się uciec z tego miejsca. Jeśli dalej tu jesteście, to będziecie mieli wielki problem. Teraz jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. Mam nadzieję, że ludzie do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku stąd się wyniosą. Okej. To były drugie. Hmm. O! To są zapiski trzecie. O, a tu chyba ósme. Kolejne. I ostatnie. Dobra, najpierw trzecie. Może, albo nie, po prostu wezmę to stąd. Okej. Zapiski numer dziesięć. Odleciałem stąd wreszcie rakietą. Jeśli to widzicie, to jesteście w niebezpieczeństwie. Okej. To jest może stąd? O, tu. Zapiski. Ej, co jest? Nie przetłumaczyło mi tego. Mam jeszcze tutaj są zapiski. Tu są zapewne trzecie. Przed chwilą mieliśmy dziesiąte.
Są tu. Okej. O, przetłumaczyło mi. Zapiski ósme. Ludzie, ewakuujcie się z tego miejsca. Błagam was. <clears throat> Bo wszystko tu się zrujnuje. Okej. Zostało jeszcze dziewiąte i trzecie. To sprawdzę o te zapiski trzecie. Hmm. Dokładnie to się zdarzy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zdarzy się to dwudziestego stycznia. Wielki wybuch zombie. Co? Muszę znaleźć dziewiątkę. Szybko muszę znaleźć dziewiątkę. Jest dziewiątka! Okej, tu. Udało mi się znaleźć jakieś stare ruiny rakiety. Uda mi się je odbudować, na szczęście. Chyba jakiś pięćdziesiąty raz to powtarzam. Uciekajcie, jeśli tu dalej jesteście. Czyli to są wszystkie zapiski. Co może się zdarzyć kolejnego roku dwudziestego stycznia? Aj. Mam nadzieję, że tego nie zauważyli. Okej. Okej. Tędy. Aj. Zepsułem sobie. Aj. Hop. Nowe krzesło. Takie same. Będzie jutro. Dobra. Ja jestem tym wszystkim zmęczonym. Yy. Mam nadzieję, że auto też mi odstawią i nie. Ja, ja idę spać. Ja, ja jestem tym już